David Richard Berkowitz, a właściwie Richard David Falco, znany jako syn Sama. Urodził się 1 czerwca 1963 roku i był adoptowanym synem swoich rodziców Pearl oraz Nathana Berkowitzów. Jako dziecko był dosyć problematyczny, dręczył inne dzieci, interesował się kradzieżami oraz bardzo podniecał się widokiem ciał wynoszonych z płonącego budynku. Często także jako dziecko podkładał ogień. Uczył się źle i tak samo źle się zachowywał. Kiedy David ma lat 14, jego matka umiera na raka piersi, co jest dla chłopaka ogromnym ciosem, ponieważ był z nią bardzo mocno związany. Nie akceptuje także nowej wybranki ojca. Kiedy ma lat 18, wstępuje do armii. Służył w Stanach Zjednoczonych i w Korei. 3 lata po zakończeniu służby udało mu się odnaleźć swoją biologiczną matkę, która opowiada mu wszystko o tym, kim David jest i skąd pochodzi. Te informacje stają się podwalinami do poważnego kryzysu mężczyzny. Do chwili aresztowania będzie pracował jako sortowacz listów. Jego pierwszymi ofiarami miały być dwie kobiety, a napad miał mieć miejsce w Wigilię roku 1975. Jednak ponieważ przeżyły jego atak, Berkowitz zmienił narzędzie zbrodni na rewolwer. Jego pierwszą śmiertelną ofiarą była Donna Laurie. O tym, że kula z jego pistoletu trafiła ją i pozbawiła życia, dowiedział się z telewizji. Przyjaciółka, z którą Donna była tego wieczoru, przeżyła atak, jednak jedyne co zapamiętała to to, że napastnik był białym mężczyzną w okolicach 30 i miał żółty samochód. Sprawca został okrzyknięty w prasie jako The 44 Caliber Killer w związku z wybranym przez siebie narzędziem zbrodni. Między pierwszym a drugim morderstwem postrzelił jeszcze 4 osoby. 30 stycznia 1977 roku zabija swoją drugą ofiarę, którą postrzelił w skroń i w szyję. Jej partner, z którym była na randce, przeżył atak strzelca. Policja zauważa pewien wzór. Na swoje ofiary zabójca wybiera młode, ciemnowłose, długowłose kobiety i lub młode pary siedzące w zaparkowanych samochodach. Pozbawia życia kobiety, ponieważ mógł być w przeszłości chronicznie przez nie odrzucany. By dać policji jakąś konkretną wskazówkę, David Berkowitz zostawił list przy samochodzie swoich kolejnych ofiar. W liście przedstawia się jako syn Sama i od tego czasu tak właśnie media go nazywają. Na podstawie analizy listu psychiatrzy uznali, że strzelec może cierpieć na schizofrenię paranoidalną. Na ostatnie swoje ofiary wybiera parę siedzącą w samochodzie w dzielnicy Brooklyn. Oboje zostali postrzeleni w głowę. Kobieta nie przeżyła ataku strzelca, a mężczyzna został oślepiony. Do złapania Berkowitza przyczyniło się złe parkowanie. Świadek zeznał, że widział sprawcę z mandatem za wycieraczką swojego samochodu, żółtego Forda Galaxy.
W samochodzie Berkowitza policjanci znaleźli m.in. karabin, pistolet kalibru 44 i mapy miejsc zbrodni. Mężczyzna bardzo szybko przyznał się do zabicia wyżej wymienionych ofiar, by uniknąć kary śmierci. Samem miał być sąsiad Berkowitza Sam Carr, który miał psa Harveya, który to pies był opętany przez starożytnego demona i to on nakazywał Davidowi zabijać. 12 czerwca 1978 roku David Berkowitz został skazany na 6 dożywotnich wyroków za zabójstwa, co oznacza, że spędzi za kratkami 365 lat. Na podstawie książki Maury Terry'ego powstał miniserial dokumentalny pod tytułem Synowie Sama – Droga w mrok. Pisarz twierdził, że David Berkowitz nie działał sam. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i do usłyszenia w przyszły piątek.